Z nami jest Patryk Gorzkowski, zawodnik EULER HERMES po, na gorąco po minimalnie przegranym spotkaniu z drużyną Menard jeden do trzech. Patryk, powiedz, powiedz, co sądzisz o tym spotkaniu z perspektywy boiska?
Witam Państwa serdecznie. No tak, yy, uważam, że mecz był do wygrania przez nas. W pierwszej połowie graliśmy fajnie w obronie, natomiast nie mieliśmy w ogóle ataku. Natomiast druga połowa to było odwrócenie roli. Yy, zawiodła obrona, atak trochę lepiej, strzeliliśmy jedną bramkę. Natomiast no, skuteczność zawiodła, tak? No, nie mamy w ogóle zgrania. Yy, zmiany, no było sporo osób, więc było trochę też zamieszania z tymi zmianami, natomiast no, nie mamy zgrania, tak? W ogóle nie mamy treningów i to jest jakby ten kłopot u nas yy, póki co, po tych czterech meczach, jak patrzę, tak? Więc ten mecz to jakby potwierdził.
W takim razie uważasz, że lepiej byłoby, gdybyście przychodzili bez zmian?
Nie, nie, nie. Myślę, że powinniśmy po prostu trenować ze sobą więcej, tak? Pierwszy mieliśmy trening dopiero teraz w niedzielę, ale było tylko pięć osób i fajnie nam to wszystko wychodziło, natomiast no teraz doszły zmiany, no i jak automatycznie nam się to wszystko posypało, tak?
Za wami cztery spotkania w obecnym sezonie, macie nie najgorszy bilans zdobytych sześciu punktów. Co sądzisz o całej lidze, o toczce i rywalizacji i poziomie też tej ligi właśnie po tych czterech spotkaniach?
No <laughs> nasz poziom jest dosyć niski póki co. Po tych czterech spotkaniach, no na razie poziom nasz spada. Początkowe mecze było jakoś tak więcej zaangażowania, więcej może jakiejś takiej walki, teraz doszły te zmiany, nie mamy przetrenowania i wydaje mi się, że co, co mecz coraz gorzej gramy, tak? To jest takie na, dla mnie na, na żywo yy, i też, też, też o sobie to uważam, bo te pierwsze mecze jakoś fajnie nam wychodziły, więcej było tych yy, sytuacji podbramkowych, naprawdę dużo tego stwarzaliśmy, no w tym meczu to było może trzy cztery sytuacje dla nas, tak? E, więc yy, z meczu na mecz gramy moim zdaniem gorzej, tak? E, tracimy więcej bramek, e, no i nie mamy tak naprawdę akcji, e, sytuacji podbramkowych, tak? Więc yy, no musimy coś przetrenować to, e, spotykać się e, w jakieś tam weekendy, no i trochę między sobą pograć, podogrywać, strzały potrenować, no po prostu trening. Najważniejszy jest trening, tak?
Za wami niemal połowa sezonu. Jaki jest wasz cel na koniec jesiennego cyklu?
Jak zaczynaliśmy, nawet po tym trzecim meczu cel był, żeby awansować wyżej, tak? Po tym <laughs> czwartym meczu cel jest, żeby być gdzieś w środku tabeli. Natomiast no, ja cały czas liczę tak w głębi serca, że jednak uda nam się awansować, tak? Jeżeli tylko dwie drużyny wychodzą, będzie ciężko. Jeżeli trzy, no to jeszcze mamy jakieś tam szanse ewentualnie na, na wyjście z, z ligi. Natomiast no, uważam, że przed nami były na razie mecze ze średniakami, tak? Została jeszcze Coca-Cola, która wszystkich ogrywa. Z naszą obroną to raczej tam będzie jakaś dwucyfrówka. <laughs> Więc no to też ten mecz myślę, że będzie ciężko. No mówię, potrzebny nam trening jest, jeżeli będziemy trenować, zgramy się lepiej, no to myślę, że mamy szansę jakieś tam środek tabeli, ewentualnie awans, jeżeli to będą trzy drużyny, tak?
A gdybyś miał powiedzieć o waszych mocnych stronach, aby następni rywale was troszkę się przestraszyli?
Nie, no dobrego mamy bramkarza, który się <laughs> denerwuje dosyć mocno. No ja uważam, że mamy obronę dobrą, tylko no, ni niestety za dużo tych zmian jest w obronie i to jakby nie mamy takiej stabilizacji, tak? No mieliśmy e, taktykę jakąś przystosowaną, że dwie, dwie osoby po bokach zostają, tak? A tak naprawdę się nie wracały, tak? No i, no i tu jest problem, tak? No, jak trenowaliśmy w niedzielę, to fajnie to wychodziło, bo właśnie te osoby się wracały. No a dzisiaj to było, jak, jak to wyglądało? No najczęściej były ataki po, po bokach, tak? No i nie dało rady pokryć dwóch zawodników, no bo jedna osoba zawsze nie wracała, więc zamiast trzech obrońców zawsze było dwóch, tak? I to był ten problem moim zdaniem w obronie, tak? No i dzisiaj słaba coś skuteczność. No, skuteczność ciężko mi powiedzieć, może dzisiaj akurat był przeciwnik dobrze usposobiony w obronie.
Dziękuję bardzo za rozmowę i jeszcze powodzenia w następnych spotkaniach.